Cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony SaseQ, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się uzupełnianiem księgi kolekcji. Zapraszam do oglądania. Chciałem jeszcze na starcie powiedzieć, że nasz konkurs na pakiet z nocturno dobiega końca, bo pojawiły się pakiety z nocturno i od momentu y, dzisiejszego za tydzień, czyli datę będziecie mieli w tym momencie na ekranie pokazaną, do tego dnia p- będzie konkurs na pakiet z nocturno, dlatego wpisujcie kodzik, żeby być, mieć wpisany, żeby brać udział w konkursie, wykonujcie zadania, a jeżeli jeszcze ktoś nie bierze, to słuchajcie, wszystko jest w pierwszym linku w opisie, wejdźcie, zobaczcie, możecie wygrać pakiet z nocturno za wspieranie mnie w sklepie. Dlatego słuchajcie, śpieszcie się, bo już za tydzień wyniki będą na live'ie. I okej, ja chciałem jeszcze wam powiedzieć, że przed odcinkiem zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę. Zobaczymy, ile dacie radę wbić łapeczek. Kolejny odcinek z uzupełniania księgi kolekcji pojawi się, jeżeli dobijecie gdzieś około pięćset łapeczek, myślę, i wtedy pojawi się kolejny odcinek z uzupełniania księgi kolekcji. Jeżeli ten będzie długi, to powiedzmy podzielę go na dwa, bo mam bardzo dużo różnych, to nawet czterdzieści rzeczy mogę uzupełnić. E, więc podzielę go może na dwa, więc zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie, jeżeli nie subskrybujecie. A my przechodzimy. Jeszcze zapraszam, słuchajcie, was na Discorda, bo na Discordzie was e, o wszystkich konkursach, innych rzeczach powiadamiam, dlatego też link w opisie do Discorda, Fortniterzy, jeżeli chcecie zobaczyć, zapraszam, możecie wbić. Okej, a my lecimy już z księgą kolekcji. E, spra- będziemy sobie sprawdzać, czy mamy jakichś takich bohaterów, ewentualnie jak mamy pojedynczo jakiegoś. Fioletowych wszystkich wrzucamy, chyba że tego, bo nie mam tego złotego. E, to pewnie też wrzucimy jedno, bo po co mi więcej tych Ramirez. E, I tu będziemy sobie sprawdzać, jak mamy jakieś powtórki, to wrzucamy. Ja preferuję takie coś, że wrzucam tylko powtórki, ponieważ zawsze się e, mogą przydać, zawsze mogę je podbić, a nie chce mi się później wyciągać. Jeszcze sobie jedną rzecz chciałbym sprawdzić, czy teraz można... A, można za darmo usuwać z pola, okej. Więc słuchajcie, wrzucamy wszystkie fioletowe, chyba że nie mam złotego, yy, i wszystkie powtórki. Yy, okej, więc lecimy pierwszą tutaj, fioletowa, fioletowa szturmowiec killer. Mamy już ją wrzuconą, zobaczymy jaki poziom, na razie mamy sto dwudziesty ósmy. Okej, lecimy dalej z żołnierzy, tutaj nie ma nic ciekawego. Tu mamy złotą, więc fioletowo jak najbardziej umieszczamy w polu. No i mamy pierwszą nagrodę za sto dwudziesty dziewiąty poziom. I co dostajemy? O, fajna nagroda, dwieście pięćdziesiąt profitu i różne te takie rozpałki, inne gówna. Myślę, że bardzo fajna nagroda. Tutaj mamy wartownika podnietę, dlatego wsadzimy sobie fioletowego, a, a tego sobie usuniemy z pola.
Chyba mi się tak wydaje. Najwyżej sobie go później usunę, na razie go zostawmy. Mm. Tutaj mamy fioletową panią. Dlatego ja już sobie od razu wrzucam. I czy mamy złotą? Mamy złotą na dwadzieścia, spec porażacz Penny. Mi się wydaje, że ja też mam ją podbitą. Dlatego od razu sobie przejdziemy do bohaterów i sprawdzimy, czy ja mam panią spec porażacz Penny podbitą. Ale wydaje mi się, że mam. Tak, to jest spec porażacz Penny. Tak, czyli mam dwie takie. Tak, dokładnie, mam dwie takie. Dlatego od razu chodźmy tutaj i dorzućmy panią spec porażacz Penny. Ona nam o tu ładnie poziomek wleci. sto trzydzieści, o dwieście niebieskiego, ładnie, fajne. Na razie fajne nagrody, podobają mi się. Dobra, tego fixa na, na sto procent dorzucamy. E, tutaj tego fioletowego też na sto procent dorzucamy. Tutaj mam jedno, więc nie. Tego ziom-, tą panią, znaczy nie tego ziomeczka, tylko tą panią też dorzucamy. No i mamy który? sto trzydziesty pierwszy, o tak jak mam moc. Tutaj jacyś ocaleńcy, nie, zawsze na recykling. No i w tej kwestii to tyle. Następnie tutaj przechodzimy, tu możemy ją to, ale nie chcemy. Tu wrzucamy tą panią. E, tutaj mamy po jednym, po jednym, po jednym i po jednym, czyli tutaj mamy wszystko. E, tą nie chcę wrzucać, bo nie mam złotej. Tą możemy wrzucić, ona mi jest zbędna w stu procentach. E, lawi tej nie chcę i te wszystkie już resztę mam. Dobra. Więc tej kwe-, tą kwestię zamykamy, przechodzimy do personelu. E, w personelach mam trzech pod pompy. I zobaczmy, ja-, jacy oni mają tutaj tak. Wskaźnik, ym, zwiększa maksymalny poziom, zwiększa, przyspiesza, zwiększa osłonę, to taki średni. Yy, zużycie amunicji, zwiększa krytycznych, nie, to też taki średni. Zwiększa obrażenie strzelb o piętnaście, podwyższa wskaźnik trafień krytycznych o trzynaście, zwiększa, przyspiesza przeładowanie, zwiększa maks-, o ten może być spoko, to którego tutaj wrzucamy? Yy, nie zużycie z amunicji, wskaźnik, o tego wrzucimy sobie. I sto trzydziesty drugi, pięćdziesiąt tysięcy P D ocaleńca mamy. Tutaj mamy też dwie takie podstrzelby. I zobaczymy, która jest lepsza. Tutaj. Zwiększa obrażenia strzelb, wskaźnik, zwiększa magazynek, przyspiesza tempo reakcji. No to jest spoko. Żywotność broni, zwiększamy, przyspiesza tempo reakcji, zwiększa magazynek. O to możemy wrzucić. Dobra. I jeszcze pani snajper koza. Czyli którą wrzucamy? Zwiększa obrażenia krytyczne.
Yy, obrażenie karabinu snajperskiego, zwiększa maksymalny poziom zdrowia. O, to jakaś tankerka w ogóle, zwiększa obrażenia krytyczne. Broni dystansowej, zwiększa maksymalny poziom. Przyspiesza tempo reakcji, zwiększa obrażenia karabinu snajperskiego. Maksymalny poziom zdrowia. Czy która to jest lepsza? To jest tak samo. Chyba jest identyczna. Dobra, ta mi się wydaje gorsza. Najwyżej później będę kombinował. Tu mamy coś do wyboru. Wezmę pierwsze lepsze. Coś dostaliśmy. No i tyle. Czemu ja mam tu dwóch wrzuconych? A nie, po prostu mogę sobie zwiększyć. Dobra. To tyle w tej kwestii. E, dalej ocaleńców. Tu coś mamy. Mamy ocaleńców. A możemy sobie po prostu powrzucać, bo tu nam trochę tego pasuje. Powrzucamy sobie z taką osobowością, którą akurat y, nam nie potrzeba. Ja celuję w to. Myślę, że, że tą sobie wrzucimy, albo tego pana. Wrzućmy sobie póki co tego pana. Tutaj mamy tak, tak, tak. Tego pana sobie wrzućmy. Tutaj e, kogo by tu wrzucić? To nie. Możemy sobie jednego pod zdrowie wrzucić. O, i mamy kolejny poziom księgi kolekcji, sto trzydziesty czwarty. E, ok, następnie tutaj nic już nie mamy w tej kwestii. E, tu mamy bardzo dużo takich, wrzućmy sobie jednego. Tu mamy dużo pod... Tu mamy jednego, tu mamy dwóch. Można powiedzmy tego wrzucić. Mm, tu takiego wrzućmy. Tutaj mamy pod serduszko, tu mamy trzech takich, to tych zostawiam. E, wrzućmy sobie jednego pod shielda. No i mamy tutaj wszystkich uzupełnionych. To jeszcze jakiś zielony się zapałętał, zawsze fajnie go wrzucić. Tutaj nam trochę rzeczy brakuje, jeszcze muszę... Bo ja zawsze usuwam od razu zamiast sprawdzać. W kwestii mytyków to tak to wygląda, jeszcze sobie podozbieram. Mam też w ulubionych powsadzane, ale mityków na razie nie chcę wsadzać do księgi kolekcji. E, oczywiście to są tych, którzy, których mam, jeszcze tam mam parę, ale ich nie wrzucam. Dodaję sobie po prostu do ulubionych. Tu mamy Skara fioletowego, jak najbardziej. Leci on tutaj do księgi kolekcji. Tu mamy Das ist Alles. E, tu w kwestii pomp, dobra. I zobaczmy, jakie one mają trzeci perk. Likwidacja przez trafienie w głowę powoduje eksplozję, to jest spoko. Ból. Likwidacja przez trafienie powoduje eksplozję. Jedną taką wrzucimy. Najwyżej później jak coś tam spieprzę. Tutaj taka nagroda nie jest zła. E, tu mamy po jednej sztuce. Tu zobaczmy, co mamy. E, tu mamy pięć trafień, to jest słabe. E, to jest lepsze, to wrzucamy.
I mamy jeszcze tutaj trzy pompy. E, spętanie celu, spętanie celu, spętanie celu. Więc zobaczmy jeszcze perki. Obrażenia, stabilność, spowolnionym. E, to jest złe. To jest, tu jest w miarę dobrze. E, to, nie, o tą trzecią sobie wrzucimy. No i mamy kolejny level. dwieście pięćdziesiąt fioletowego, ładnie. I tu mamy już jedną. Ok, lecimy dalej. E, tu mamy po dwie z niektórych rzeczy, tu mamy dwie. Tu wrzucę byle jaką, jakoś się nie skupiam bardzo na tych pistoletach. E, no i tu mamy jeszcze dwie. To mogę sobie zobaczyć. Zimne ognie, stałe miejscu zabójstwa. E, oba są fajne, to wrzucę. Te zimne ognie mogą być fajne, zostawię sobie je. sto trzydziesty siódmy. O, zawsze to mi się przyda, dlatego zawsze wybieram podręczniki szkoleniowe. Tu mamy dwa. E, powoduje spętanie celu. I powoduje spętanie celu. No to wrzućmy byle jakie. Niech będzie. Tutaj zobaczmy. Obrażenia od bólu. E, obrażenia od bólu, czyli byle co, tutaj tak samo. No i mamy kolejny poziom. pięćdziesiąt tysięcy. O, po pięćdziesiąt tysięcy wszystkiego. Ok, lecimy dalej. Tutaj mamy też dwa pistolety. Tu mamy obrażenia od bólu. Tu mamy pięć trafień z rzędu, zwiększa obrażenia broni. To jest gówniane, to dlatego to umieszczamy. Tu mamy też dwa. Tu mamy obrażenia od bólu, tu mamy obrażenia od bólu. Leci to. Tu mamy po jednym, dobra, tu mamy tak. No, parę nam rzeczy brakuje, ale to sobie dozbieramy. Pistolety kryształowe. Tu mamy Zapatroniksa, tylko jednego mam Legacy. O, to jest właśnie Legacy. Tego nie będę rzucał. O tego jak najbardziej rzucimy. Ten Legacy to jest fajna sprawa. sto trzydziesty dziewiąty. Epicki główny ocaleniec. Dobra, broń wybuchowa. Tu mamy tylko jedną, dlatego zostawiam. I, I słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie oczywiście kolejny odcinek, zachęcam do łapkowania, bo pięćset łapeczek i będzie kolejny odcinek z uzupełniania księgi kolekcji. I zobaczymy, do którego poziomu dojdziemy. Na razie mamy sto trzydziesty dziewiąty. Więc zachęcam do łapkowania i niedługo się pojawi kolejny odcinek. No i pa pa, siemanko!